Siemandero. Słuchajcie, nadszedł moment, kiedy e, czas odwiedzić ostatnią z e, trzech wysp archipelagu Ko Samui, Ko Phangan and Ko Tao. E, dzisiaj lecimy na Ko Tao. E, jest to ostatnia z wysp, tak jak powiedziałem, na której jeszcze nie byłem. E, natomiast już e, ostatnia, em, po prawie półrocznej podróży e, tutaj wokół tych e, trzech wysp, a czas w końcu będzie pewnie niedługo e, opuścić e, ten archipelag. Em, e, Będziemy się potem udawać na Phuket. E, Po drodze jednak odwiedzimy e, najpiękniejszy chyba park narodowy w Tajlandii, czyli Khao Sok. Em, e, Na Phuket odwiedzimy e, przepiękny park narodowy e, Similan Island. Oczywiście obowiązkowo Phi Phi Island, no i skała Jamesa e, Bonda. Oczywiście ze wszystkich tych em, destynacji będę nagrywał vloga. Także jeżeli chcecie zobaczyć e, dalsze moje losy e, w podróży po Tajlandii, zostańcie ze mną. E, Nie zapomnijcie też subskrybować mojego kanału. Słuchajcie, was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo motywuje, żeby w dalszym ciągu nagrywać dla was te relacje. Także lecimy na Ko Tao. Słuchajcie, mamy cztery silniki, więc jest pełna moc. No i odpływamy. No i co, dotarliśmy na Ko Tao. Najmniejszą z trzech wysp archipelagu Ko Samui, Ko Phangan i Ko Tao.
Dotarłem do hotelu. Pierwsze wrażenia z wyspy całkiem fajne, całkiem przyjemne. Słuchajcie, nie jest taka mała ta wyspa, jakby się mogło wydawać. No i co? Melduję się w hotelu i za chwilę jedziemy zwiedzać wyspę. Słuchajcie, jak się nazywają te karpie? Bo ciągle zapominam. Kurczę, one są podobno bardzo drogie, tak? Jedna ryba nawet parę tysięcy złotych może kosztować. Słuchajcie, za siedemset batów udało się wynająć tak piękny hotel, że po prostu jestem w szoku. Z siłownią. Tam jest siłownia, tam jest bilard, taki piękny basenik. No i pokój też jest niczego sobie. Dobra, już wam pokazuję pokój. Kuchnia, mikrofala, lodóweczka, łazienka dosyć duża. No i co? Piękne łóżko, duże i tarasik, nie? No, jakby się człowiek wspiął, to nawet by zobaczył, kurczę, morze. A, może, może uda nam się zobaczyć morze. O, widzicie tam daleko, daleko. Znaczy daleko, no jakieś dwieście trzysta metrów. No, mm, dobra. Jesteśmy zameldowani w hotelu. E, możemy lecieć, zwiedzać wyspę. No hej, startujemy, słuchajcie. E, lecimy dzisiaj na północ wyspy. E, jest godzina e, prawie piętnasta, więc no nie wiem, czego mogę się spodziewać po wyspie Ko Tao. Nie jest zbyt dużą wyspą, natomiast pewnie w jeden dzień i tak wszystkiego nie obskoczę, więc zaczniemy od północy wyspy. Lecimy na punkt widokowy, który zaraz wam pokażę. Zresztą na dwa punkty widokowe, plus do tego na zachód słońca, na taką przepiękną małą wysepkę na właśnie północy Ko Tao, po lewej stronie. Także to wszystko wam postaram się dzisiaj pokazać. Jutro z rana zobaczymy południe wyspy. No i to jest właśnie ten pierwszy viewpoint, na który będziemy się wspinać. Znaczy motorowerem, nie? Mam nadzieję, że tam jest jakaś droga. Czujecie mieszkać w takim miejscu? Po prostu kosmos. No dobra. Pierwszy z punktów widokowych. Taką mamy drogę.
Okej, musieliśmy zostawić motorbike, słuchajcie, żeby zobaczyć tak piękne formacje skalne. No po prostu... A tutaj się będziemy wspinać. Tutaj się zaraz będziemy wspinać. I tędy chyba prowadzi droga. Słuchajcie, nie jest lekko, jest dosyć stromo. No ale co, no nikt nie mówił, że będzie łatwo. O wow. O wow. O wow. Zobaczcie. Ko Tao w całej okazałości. Wow. Wow, wow, wow. A tam widzicie tą wyspę? Nie wiem, czy dzisiaj się wyrobimy, ale jeżeli nie, no to jutro pojedziemy. Poza tym chyba nagram odrębnego vloga, ponieważ tych atrakcji na Ko Tao jest tyle, że w jednym odcinku po prostu by się nie zmieściły. Więc no podejrzewam, że dzisiaj tylko zobaczymy viewpointy, wyspę z góry, z samego dachu Ko Tao, a reszta atrakcji typu nurkowanie, typu właśnie te dwie małe wysepki, które są taką wizytówką Ko Tao, nagram już w następnym vlogu przez kolejne kilka dni. No okej. I teraz zobaczcie, do jakiego miejsca dotarliśmy. Po prostu jak kozacki jest tutaj widok. Obrócę kamerę. Normalnie na jak, jak na jakichś fiordach w Szwecji. Powiem tak, Ko Tao robi na mnie coraz większe wrażenie. Także na pewno zostanę tutaj z tydzień, żeby wam pokazać wszystkie najpiękniejsze miejsca. Właśnie się dowiedziałem, że oprócz tych pięknych punktów widokowych, na których właśnie jesteśmy, które dzisiaj odwiedzamy. Zobaczcie zresztą, jak, jaka petarda.
E, To oprócz tego mamy mm, takie atrakcje jak e, załóżmy nurkowanie czy snurkowanie z, mm, z małymi rekinami, czyli z Baby Shark. E, Nurkowanie z, czy snurkowanie z żółwiami. Mm, e, Te przepiękne dwie wyspy, na które trzeba się dostać e, łodzią. E, Jest tutaj wiele, wiele atrakcji, także em, podejrzewam, że z wyspy Ko Tao nagram jeszcze co najmniej jednego, jak nie dwa vlogi, oprócz właśnie tego, który dzisiaj e, oglądacie. Ok, pokażę Wam teraz y, przepiękny viewpoint, który się nazywa Love Ko Tao. No dobra, i co Wy na to? I powiem Wam, że takich punktów widokowych na Ko Tao jest od groma. Myślałem, że tylko dwa, a się okazuje, że może, może ich jest dwanaście albo z dwadzieścia. Na każdym kroku generalnie, e, na każdym takim wzniesieniu, na każdym takim wzgórzu czy górze mamy, e, mamy taki przepiękny e, viewpoint. Także zobaczcie. Nieźle, nie? No i kolejne miejsce, I Love Ko Tao. Zobaczcie, w oddali mamy, nie wiem, czy będzie dobrze widać, jak zrobię zbliżenie. E, W oddali mamy Ko Phangan, a tam nawet po prawej stronie mamy y, Ko Samui. E, Niby się wydaje blisko, słuchajcie, a to jest jakieś e, trzydzieści czterdzieści kilometrów i speedboat, który płynie naprawdę szybko, płynie e, równo godzinę e, z Ko Phangan na, mm, e, na Ko Tao, plus jeszcze dwadzieścia minut e, z Ko Phangan na Ko Samui. Więc e, no, jest trip dosyć e, daleki, e, natomiast e, no, na pewno warto, e, na pewno warto odwiedzić Ko Tao, bo sami widzicie, jak piękna może być e, ta wyspa, czy jest ta wyspa. No dobra, trzeba się pobawić jeszcze z pieskiem na koniec, słuchajcie, bo e, tutaj tych piesków jest e, generalnie sporo w Tajlandii, mm, e, ale one są wszystkie raczej bardzo przyjazne. Sami widzicie, e, jak się dają głaskać, same podchodzą, e, naprawdę są przyjazne. E, Dobra, żegnamy się z pierwszym punktem I Love Ko Tao. E, Jest ich dwa. E, Tak przy okazji zobaczcie, jaki mamy tutaj zbiornik e, słodkiej wody. Mm, No, ciekawostka, nie? Dobra, lecimy, nie śpimy. Ok, jesteśmy na kolejnym viewpoincie, który się nazywa Cloud nine by Two View. E, tak wygląda e, widok z niego. No, bardzo fajny. Co prawda niestety jest pusto, mm, nikogo nie ma oprócz mnie. Ale jak widzicie, są stoliki, można sobie drineczka pewnie wypić e, No i całkiem, całkiem przyzwoity widok. I teraz idziemy na kolejny. Dzisiaj już ostatni viewpoint, który, który się nazywa um, Love Viewpoint, czyli to jest jakby drugi ten Love Viewpoint tutaj w tym rejonie. Musicie zobaczyć na mapę, jak będziecie się wybierać na Ko Tao, to pewnie będziecie sprawdzać na Google Maps czy tam na innych mapach, jak to wygląda. Także myślę, że ten film będzie Wam w stanie dużo pomóc i pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości. Słuchajcie, dzisiaj to jest czwarty i ostatni viewpoint. Koniec z viewpointami dzisiaj, ponieważ już padam. Jesteśmy na tym Love Ko Tao. Przedtem to był Love Ko Tao Access, teraz jest ostatni Love Ko Tao. Czwarty i ostatni. Koniec z viewpointami na dzisiaj. Zaraz Wam pokażę okolice i wracamy na kolację do miasta. Wow, wow, wow. Czy Wy to widzicie? Słuchajcie, no jak na dłoni, jak na dłoni. Chyba byliśmy tam przedtem, nie? Na tamtym viewpoincie. Z tego co kojarzę te kamienie. A teraz jesteśmy na Love Ko Tao. No, naprawdę grubo. Słuchajcie, patelnia dzisiaj taka, jest chyba z, nie wiem, czterdzieści stopni w słońcu albo i lepiej. Zresztą od kilku dni już normalnie pogoda jest no mega. Czyli jest mega słońce bez żadnych chmurek. Także tylko zwiedzać. Aż jest chyba trochę za gorąco. Dobra, jeszcze idziemy tam do góry. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zwiedzanie dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj jest masakra, jest tak gorąco. Jest taki hardcore. Wow, widzicie to? Już nieraz widziałem, że na szczytach gór nie tylko ustawia się takie piramidki, posążki. Nie wiem, co to oznacza. Spytam się tutaj miejscowej ludności, natomiast y, jesteśmy prawie na szczycie. Słuchajcie, mówiłem, że czterdzieści, nie, jest pięćdziesiąt stopni. Słuchajcie, ledwo co zipie. Tym bardziej, że to jest taka stroma droga w górę przy takim upale. Jest po prostu dramat. Ale no nic, nie poddajemy się. Idziemy do góry.
No, chyba zbliżamy się do tego końcowego punktu widokowego na szczycie góry. Aż obrócę kamerę, żeby wam pokazać, jak wyglądam. Słuchajcie, cieknie ze mnie. Normalnie cieknie ze mnie z każdego kawałka ciała. Ale dla takich chyba chwil warto żyć, nie? Dla takich widoków. Wow. Słuchajcie, jest to kolejny szczyt, który zdobyłem w życiu. Nie zdobyłem ich wiele. Chyba tylko dwa. Pierwszy z nich to była Śnieżka. I nie Śnieżka, tylko Ślęża. Ale nic, poprawię się. Słuchajcie, dobra, ja chyba mam dość na dzisiaj. Na tym chyba skończymy dzisiejsze przygody. No i co? Zostańcie ze mną, tak jak powiedziałem, na Ko Tao jest jeszcze wiele, wiele atrakcji i będziemy powoli je eksplorować, a ja będę wam je zamieniał w te vlogi na moim kanale. Bądźcie ze mną, subskrybujcie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!